Zawodnicy i kibice M K S-u Banimex Będzin mieli powody do radości. W drugiej kolejce pierwszej ligi siatkówki mężczyzn będzinianie pewnie w trzech setach pokonali Krispol Września, kolejno w partiach do dziewiętnastu, osiemnastu i osiemnastu. Po nieudanej inauguracji sezonu podopieczni Damiana Dacewicza tym razem pokazali swoją siłę.
Jest drużyna zbudowana na pewno, na pewno mocna, posiadająca swoje mocne strony, ale mamy też i mankamenty, na których pracujemy w, ty-, w tygodniu i nie wszystko na zasadzie na przykład dzisiejszego spotkania uda się poprawić.
Najlepszym zawodnikiem meczu został wybrany Grzegorz Wójtowicz, co ciekawe zmagający się ostatnio z kontuzją.
Dzięki naszej fizjoterapeutce Agnieszce udało się nam dojść do tego, że zagrałem dzisiaj mecz, no i cieszę się, że pomogłem zespołowi wygrać mecz. Zespół zagrał dobrze, zagraliśmy to, co mieliśmy zagrać, a ja cieszę się jeszcze raz, że pomogłem zespołowi swoją grą.
Pewna wygrana na pewno cieszy i jednocześnie dobrze rokuje przed kolejnymi spotkaniami ligowymi. W trzeciej kolejce siatkarze M K S-u Banimex Będzin zmierzą się na wyjeździe z drużyną T K S Tychy.